Patchwork, czyli łata na łacie w kapucyńskim klimacie. Pożądliwe myśli. Razu pewnego grupa ubogich pielgrzymów, wśród których było też dwóch braci, udała się do sanktuarium Świętego Krzyża. Gdy po kilku dniach wędrówki doszli do celu, zmęczeni i głodni usiedli przed kościołem. A stała tam tuż obok pewna starsza kobieta sprzedająca precelki. No, zjadłoby się takiego precelka i zapiło mlekiem, pomyślał jeden z nich. Nie mając jednak pieniędzy, oddalili się nieco, żeby nie myśleć o głodzie i modlitwą zająć pożądliwe myśli. Gdy tak śpiewali psalmy, dosiadł się do nich pewien starszy pan, a po skończonej modlitwie zaprosił na precelki i mleko, które, jak powiedział, od kilku dni wozi niepotrzebnie w bagażniku samochodu.